W internecie jest mnóstwo muzyki, tej lepszej
Jestem niepowstrzymany.
i tej gorszej.
Prr, prr, patapim, chciałbym to zrobić z nim.
Coraz częściej influencerzy wydają swoje własne piosenki, a nawet i płyty. A w dzisiejszym materiale przyjrzymy się influencerom, którzy zaczęli robić rap, a raczej tego nie powinni. Przynajmniej według ogromnej części ludzi. Czuux to tak naprawdę Piotr Wojciech Czupryn, urodzony dwa tysiące drugiego roku, a konkretnie to trzeciego grudnia roku dwa tysiące drugiego, czyli na chwilę obecną ma on dwadzieścia cztery lata. Czuux swoją karierę w internecie rozpoczął serio bardzo szybko, ponieważ podobno już nawet w roku dwa tysiące dziesiątym, kiedy miał zaledwie osiem lat, publikował swoje pierwsze materiały. Wtedy miał on podobno nagrywać let's playe z Minecrafta, jednak jego cała kariera tak naprawdę rozpoczęła się dopiero później. dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące piętnastego roku powstaje kanał Czuux, na którym Piotrek zaczyna nagrywać różne filmy. Nagrywał typowe teksty, Q and A oraz inne trendujące w danym momencie w internecie tematy. Przełomowym materiałem w karierze Czuuxa było śpiewanie Shape of You po Helu. W czasach, w których Piotrek podbijał polskiego YouTube'a, również podbijał polskiego YouTube'a coś innego, a mianowicie kanały pseudokomentary. Czemu powiedziałem, że kanały pseudokomentary? No bo generalnie z kanałami komentary, takimi jak na przykład Wardęga, miały one mało wspólnego. Bardziej ich content polegał na tym, że brały one sobie w danym momencie osobę, z której się internet śmieje, bądź po prostu jakąś osobę, która nie jest w stanie im odpowiedzieć w jakikolwiek merytoryczny sposób, no i ją wy***ały. Jak się nie trudno domyśleć, no to Czuux właśnie był taką osobą, na której naprawdę masę twórców robiło ogromny content, a część z nich mogłaby stworzyć całą osobną serię z komentowania tego, co robi Czuux. I serio kręciło to wtedy całkiem niezłe wyświetlenia. No a przechodząc dalej, Czuux wydaje swój pierwszy numer, czyli Wiesz o C B, dziesiątego sierpnia roku dwa tysiące siedemnastego pod ksywą Young Czuux. No i już wtedy pojawiały się pierwsze pogłoski, że kopiuje on Multiego. Oczywiście numer został zhejtowany i nie brzmiał on w jakikolwiek dobry sposób.
Chociaż nie wiem, co by o mnie mówili w internecie.
No a oliwy do ognia dorzucały oczywiście te kanały pseudokomentary, które nagrywały o wszystkim, co robi Czuux w sumie. Niedługo później, podobnie jak Multi, Czuux zmienił swoją fryzurę na dredy i uszczęśliwił swoich słuchaczy kolejnym bangerem, czyli piosenką Young Czuux O co ci chodzi.
Czy jestem raperem, czy też youtuberem, czy
Arcydzieło te ujrzało światło dzienne dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące siedemnastego roku, a do dzisiaj zebrało niemal czterysta trzydzieści tysięcy dislike'ów. Czuux się nie poddaje i wydaje swoje kolejne numery, no i jeśli bym powiedział, że z czasem były one coraz lepsze, no to trochę bym was okłamał. Jednak z rokiem dwa tysiące dziewiętnastym wlatuje numer Candy Dream i jest to numer wyjątkowy, ponieważ zapowiada on debiutancką płytę Czuuxa. Dokładnie tak, w sensie moglibyście nawet o tym nie wiedzieć, bo nie wiem, czy to kiedykolwiek oficjalnie padło. I ta płyta jest naprawdę ciekawym projektem, wyszło z niej naprawdę masę singli. No praktycznie każdy numer po Candy Dream jest singlem właśnie z tej debiutanckiej płyty Czuuxa. Chyba oczywiście nie muszę mówić, że muzyka Piotrka stale była wydana i stale była hejtowana.
Jednak ta płyta finalnie nigdy nie wyszła, nigdy się nie pojawiła i nigdy nie ujrzała światła dziennego, a wyszły po prostu single jako piosenki. Później Czuux wydał Troje i Lizaka, czyli dwa numery, które zostały sporo mniej zhejtowane w porównaniu do innych jego tracków, więc można było pomyśleć, że los się w końcu do niego uśmiechnął. Wiecie, co jest pierwszego kwietnia? Prima Aprilis. Wiecie, co również było pierwszego kwietnia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego? Tony Hawk, czyli singiel od Czuuxa, który promował jego album Broke Boy. Znaczy tak dokładnie to był to album Golden Boy, ale już tłumaczę, o co chodzi z moją taką roboczą nazwą tego arcydzieła. No generalnie nie sprzedał on się za dobrze, ponieważ jak sam artysta nas poinformował, sprzedał on zawrotną ilość egzemplarzy tej płyty, ponieważ aż od trzydziestu do czterdziestu sztuk. W sensie mam wrażenie, że jakbyście wzięli randomowego ziomka, który by sprzedawał płyty, nie wiem, chodząc po ulicy w mieście, to sprzedałby ich więcej. No ale niestety Golden Boy nie wzbudził na tyle zainteresowania, aby się sprzedał w jakiejkolwiek sensownej ilości płyt, a na domiar złego Czuux miał przygotowane podobno od trzy i pół do pięciu tysięcy płyt do sprzedaży, więc no ewidentnie ten projekt mu się nie zwrócił. Czuux cały czas wydaje muzykę i cały czas stara się chyba dalej być na tej rapowej scenie, jednak nie za dobrze mu to idzie. Świetnie mówią o tym jego wyniki, ponieważ ma on na przykład tylko pięć tysięcy słuchaczy na Spotify'u i niewiele lepsze wyświetlenia na YouTubie, ponieważ na przykład pod najnowszym singlem Z Tobą zdobył on prawie dziesięć tysięcy wyświetleń, a jego like ratio dalej nie jest najlepsze i ludzie wciąż go hejtują. Palion to tak naprawdę Paweł Palion i urodził się on dwa tysiące pierwszego roku, siedemnastego grudnia, czyli jest on praktycznie równy rok starszy od Czuuxa. Palion jest polskim youtuberem, który na swoim głównym kanale zebrał niemal dwa miliony subskrypcji. Posiada parę innych kanałów, ponieważ na kanale Palion Games ma praktycznie półtora miliona subskrypcji, a na kanale Palion Games Plus ma ponad milion. Swój główny kanał założył w roku dwa tysiące piętnastym no i nagrywał tam gry, później content lifestyle'owy, również nagrywał Minecrafta, jak chyba każdy polski youtuber i w ogóle chyba jak każdy youtuber. Palion swój pierwszy numer wydał dwudziestego pierwszego października roku dwa tysiące siedemnastego i był to specjal na sto koła.
Dzień dobry, witajcie, jest was już sto tysięcy!
Później Palion uraczył nasze uszy takimi bangerami jak Zgadzam się, Na czasie, Jest już nas trzysta tysięcy, czy paroma innymi takimi jak Robię hajs, czy Ale Ale. I póki to nie wychodziło poza bańkę Paliona, to te numery nawet w sumie jakoś bardzo hejtowane nie były. Co dodatkowo było dziwne, ponieważ w latach dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące osiemnastym praktycznie każdy youtuber rapujący był wyzywany od góry do dołu, ale spokojnie, bo na każdego w tym odcinku kiedyś przyjdzie pora. Numer, który na pewno był kluczowy w karierze Paliona, jest to Zielone. Sorry, nie ten numer włączyłem.
Bawię się łańcuch na mnie.
Piosenka ta stała się ogromnym memem i ogromnym wiralem. Pojawiły się wokół tej piosenki również zarzuty o plagiat, ponieważ brzmiała ona bardzo podobnie do innego numeru.
E, zielone, lecą z nieba, ja je chcę.
I pomimo nie najgorszego like ratio, no to komentarze pod tym numerem również nie zachwycają. No a dodatkowo po pewnym czasie powstało to. dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wychodzi chyba najbardziej zhejtowana piosenka Paliona wszechczasów, czyli Gra. No i generalnie like ratio w piosenkach Paliona, kiedy one się jakoś bardziej wybijały, no nie zachwycało, ale ta piosenka przebiła już wszystko, ponieważ ma ona niemal pół miliona dislike'ów. W sumie to nie niemal, a ponad pół miliona dislike'ów, a dokładnie to pięćset dwa tysiące dislike'ów. Oczywiście jest to zaokrąglona liczba, ponieważ korzystam z wtyczki, no wiadomo, YouTube nie pokazuje już teraz dislike'ów. A na bonusik cała ta piosenka jest plagiatem. W sensie, tak mówią ludzie, proszę mnie nie pozywać. No bo refren do tej nuty brzmi praktycznie identycznie jak refren do Don't Play od K S I.
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwili.
Praktycznie za każdym razem, kiedy muzyka Paliona docierała do szerszego grona odbiorców niż tylko jego widzowie, no to była ona hejtowana. trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Palion wypuszcza Tryb Kreatywny, czyli pierwszy singiel, który będzie promował jego nową debiutancką płytę o takim samym tytule. Klasycznie już numer najlepiej odebrany przez ludzi nie był, to jego płyta Tryb Kreatywny zajęła pierwsze miejsce na Olisie i uzyskała certyfikat złotej płyty. Jakbym miał ocenić, no to jego muzyka teraz bardziej jest już odbierana jako żart w czystej postaci niż po prostu jako numery, przez co zdecydowanie hejt na jego osobę jest sporo mniejszy. No a Palion idzie za ciosem i wydaje kolejną płytę, która myślę, że będzie low-key ognista, no i ja nie mogę się już doczekać.